W Starostwie Powiatowym odbyła się konferencja prasowa, podczas której poinformowano media regionalne i lokalne o programie szesnastej już edycji Kuźnic Koneckich. W spotkaniu wzięli udział starostowie, naczelnik Wydziału Promocji oraz osoby przygotowujące i odpowiedzialne za poszczególne elementy programu. Tegoroczne Kuźnice rozpoczną się w sobotę czwartego lipca o godzinie dwunastej w Muzeum w Maleńcu konferencją naukową. O godzinie szesnastej trzydzieści finał plebiscytu Marka Konecka. Będzie to wręczenie certyfikatów i statuetek koła wodnego oraz nagród alchemika, kowala losu, gwoździa sezonu i przyjaciela Kuźnic. Na zakończenie występ zespołu młodzieżowego El of B. W niedzielę piątego lipca w Sielpi na terenie muzeum organizatorzy zapraszają od godziny dwunastej na festyn rodzinny. W programie między innymi piąty Powiatowy Festiwal Folklorystyczny, inscenizacja historyczna Pacyfikacja wsi Królewiec i Adamów, Bitwa pod Białym Ługiem oraz koncerty zespołów Konwój i Manchester. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy do Maleńca i Sielpi.